Dzień dobry widzowie. No, mój kolega pojechał do domu. Nie, nie mogę bez niego nagrywać. To robiłem sobie takie małe próbki do was, bo sam nie umiem zbyt bardzo nagrywać. Niedawno kanał zrobiłem. Jak będziecie widzieć, proszę subskrybujcie, dawajcie lajka. Może kiedyś się zastanowię i będziecie mogli do mnie przyjechać. Jak będę sławny, taki średni youtuber, tysiąc subów, lajków, to może się uda zrobić, żebyście mogli do mnie przyjechać. Temat dzisiejszego filmu: pokazuję wam swój dom. No, wpadnę do dziury. Idealnie sobie krążyłem koło dziury. O. Możecie znać tą okolicę, możecie nie znać. Koźmin Wielkopolski. Koło kościoła ze stawem. Pokażę wam ulicę. No, mój kolega poszedł do domu. Jeszcze dziewięć minut filmu. Robię dziesięciominutowy. To jak będziecie chcieli, możecie pisać w komentarzach. Powiem wam jeszcze hasło na koniec filmu. I że mogę wam serduszko przy, przy ten przyczepić w komentarzach. To ja idę na stronę Ukraińców. Tak na razie wygląda mój dom. Z mojej strony. Teraz przechodzę na drugą. Wiecie, bo muszę się przeczołgać. O, o teraz będziecie lepiej widzieć. O, o, jestem widzowie. Muszę. O, to nogi. To pas. No. Jesteśmy na strefie Ukraińców. No, ja się z nimi bawię, bo tak to bym... Ee, czuł się sam, jakbym był u taty. No wiem, koledzy by do mnie przyjeżdżali. Bo wy widzowie. No, jeszcze osiem minut filmu. To jakbyście chcieli, możecie napisać na serduszko do tego, żebyście chcieli do mnie przyjechać. Ale inny będzie to, gdzie przyczepię wam serduszko. No, to w komentarzach piszcie. Proszę, abyście zostawiali suby i lajki. Niedawno zacząłem ten kanał, ma pięć subskrypcji. Yy, nawet nie sto lajków. W połowie jestem chyba takie czterdzieści trzy lajki. No, niezbyt dużo. Dopiero zaczynam tą przygodę. Bo bym chciał być sławnym. Tylko nie mam pomysłów na filmy. Możecie też mi wysłać, jaki mam zrobić kolejny film. Też serduszko przypnę. No te rzeczy mogę serduszko przypiąć. Zaraz będzie siedem minut jeszcze filmu nam zostanie. No. Jak słyszeliście temat, pokazuję dom.
No i fajnie mi tu się mieszka. Mam dwa domy, bo rodzice, no. No i jak mi się będzie chciało, to będę nagrywał wam więcej filmów. Musicie dawać więcej propozycji, bo na razie jeszcze prawie nikt nie wie o moim kanale, tylko pięć osób. Zostawiali dużo lajków, bo to jest mój jedenasty ten odcinek. Nie wiem, czy ja otworzyłem. Aha, jest otwarte. E, furtka jest otwarta, jakbyście chcieli wiedzieć. Taka, taka brama wjazdowa. Otwarta. Nie wiem, czy klucze. Okej. Okay. Mam klucze przy sobie. No. Jeszcze zaraz sześć minut filmu. Ała. Chodzę pod choinką. Okej, zaraz wam pokażę ulicę. Proszę wam pokażę mój dom. Tu ulica. No. Nie wiem, co mam robić bez kolegi. No. Za niedługo wam powiem, te, tam gdzie serduszko, możecie zdobyć dużo serduszek. Będę spróbował przy każdym komentarzu przypiąć lajka i serduszko. Postaram się. Będę często patrzył na ten filmik. To jest mój pierwszy filmik z gadaniem. Wiem, że wyjdzie kiepsko. Próbuję wyjść na drzewo. Takie moje... Ten. Na razie was zostawię. Zastopuję filmik i wam... Yy, zobaczymy się, jak już będę na drzewie. Około za dziewięć lat zrobię może filmik z twarzą. To jest kontrola rodzicielska. Jakbyście chcieliście wiedzieć, mam dziewięć lat. No nie jest to zbyt dużo na filmy nagrywania. Całe spodnie brudne. No, zaraz będę zeskakiwał z drzewa, bo na drzewie.
Nagramy z drzewa.
O, chyba mój kolega przyszedł.
Nagram ci, jak wyskakuję z drzewa.
No, kolega chce mnie nagrać zeskakiwając. Będę zeskakiwał.
Właśnie on, on nie chce teraz właśnie w tym filmiku występować. Czy chcesz?
Nie wiem, mogę.
No, tu jest on. Przez filmik nie chciał na razie być występowany. Chciał pod koniec przyjść. Jak zostały cztery minuty. No, jak będzie minuta, jak będzie dziewięć minut filmu, to wam powiem właśnie, jak możecie dostać trzecie serduszko. Ale możecie wysyłać w komentarzach na jakieś rzeczy, żebym mógł nagrywać. Będzie na pewno challenge w tej dziurze, co pokazywałem wam na początku właśnie z tym moim kolegą. Skaczę nad huśtawką.
Tak.
No,
Będzie challenge.
no, słyszeliście go. Mówię, że będzie challenge, że przyjdzie do challenge.
Przyjdę, przyjdę.
No, chyba mój tata przyjechał.
Ale pierwszy jeszcze muszę widzowie łapkę w górę i suba.
Zaraz będę kończył. No, słyszeliście, co on powiedział. On zawsze chce łapkę ojeć i suba. Światło mi zaświeciło z kamery. No, nie, że tak, po prostu kamera, no nie z kamery, z takiego światła. No, to za trzy minuty kończymy film. Co?
Mówimy kody.
No, jeszcze musimy poczekać. To, to widzowie, za chwilę wam będziemy mówić kod. Zaraz osiem minut filmu. Mój kolega znów do dziury wskoczył.
Ja wiem.
Bo robiliśmy dużo prób na ten film. Ciągle coś nam nie wychodziło. I to dużo, bo się film nam ciągle kasował. Teraz na razie jesteśmy... Jak będzie osiem minut, to będziemy w idealnym momencie. O, teraz jesteśmy w idealnym momencie, kiedy tamten film nam się wyłączył. Zaraz będzie dziewięć minut. No. I jak dotrwaliście do tego momentu, to zaraz wam powiem, jak zrobić trzecie serduszko.
Pokazujemy twarz?
Nie, to dopiero za dziewięć lat.
Ej.
Albo wcześniej.
Widzowie, widzowie, widzowie!
O ty. Ja też. Ruszamy tylko maską.
Widzowie, widzowie, widzowie!
Ja też mogę. <laughs> Że tylko boki twarzy możemy pokazać. Całą twarz nie możemy.
Widzowie, widzowie, widzowie!
<laughs> On robi sigma. Okej.
O, pokazuję twarz.
Okay. Yy.
Ala.
On nie, on tylko usta pokazał. Yy, widzowie, poczekajcie chwilę.
Czekaj. Yy.
Kod będzie, nie wiem.
Kod jest,
Koledze.
że poz pozdrowionko koledze z filmu, właśnie jego. Jak y, wpiszecie ten kod, to y, postaram się serduszko podpiąć.
Po to.
Zaraz ten film kończymy. Za trzydzieści sekund.
Pa!
No, ty już idziesz?
Trzeba zacząć. Papa.
No, trzeba już mówić pa.
Papa.
No, jeszcze dwadzieścia sekund.
Widzimy się w następnym filmie jutro.
Jutro albo pojutrze, bo na razie codziennie nie nagrywamy.
Jutro będzie. I pojutrze będzie beze mnie.
Będzie zabawa. Ok. Pojutrze będzie bez niego. To pa widzowie. Ser serduszko.
Pa.
Pa.
Pa.